Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie. Proszę zobaczyć początek. Płynie Wisła, płynie. To jest, jeśli to C przełożymy na górę, mamy akord F. To C przekładam na dół i zobaczcie, melodia jest na akordzie F-dur. Płynie Wisła, płynie, a w dole gramy bas akordu, czyli F, pierwszy składnik akordu. Później gramy tutaj F i A. To jest 1 i 3 w durowych akordach i w molowych. 1 i 3 to jest już akord, bo rozpoznajemy ten akord po tych dwóch dźwiękach. I teraz piątka akordu w basie. Nie, Wisła płynie, płynie, Wisła płynie. Dalej jest po polskiej krainie. Zobaczcie, B akord. Po polskiej krainie. Tutaj uderzamy też. Bas akordu, reszta akordu, piątka akordu, reszta akordu. Po polskiej kra i akord F. I nie. Znowu akord B. Po polskiej krainie. I teraz. A dopóki płynie, akord C, a dopóki, bas, akord, piątka akordu, akord. A dopóki, akord F. Ki płynie, akord F. Ki płynie, akord C. Polska nie za i akord F ginie. Akord C, a do pół, akord F. Ki płynie, akord C. Polska nie zaginie. Zagram całość. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. A dopóki płynie, Polska nie zaginie. A dopóki płynie, Polska nie zaginie. No i jeszcze, jeśli to miało być tak płynnie, Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie. Dziękuję.